Witajcie kochani na kolejnej recenzji. Dzisiaj mam smaczek dla nas, dla osób, które interesują się właśnie rozwojem duchowym i mudrami. Karty mudry dla ciała, umysłu i ducha. Karty do osiągnięcia zdrowia, mądrości życiowej i doskonałości duchowej. Dla mnie, kochani, nie mogę się doczekać, żeby je otworzyć. Zrobimy sobie unboxing też dzisiaj, czyli pierwsze otwarcie kart. Piękne wydanie w moim poczuciu, że jest w ogóle coś takiego na polskim rynku, po polsku. Jak je znalazłam, to byłam absolutnie, kochani, zachwycona. Studio Astropsychologii nas tutaj uraczyło takim fajnym smaczkiem. Dobrze, otwórzmy sobie z tej folii. Muszę przyznać, że kupiłam już je jakiś czas temu, ale czekały w kolejce, aż właśnie będę mieć możliwość. I tak co chwilę na nie zerkałam i mówiłam, ach, ach, już niedługo. <laughs> Pudełeczko fajne, zobaczcie, tak się też pięknie tutaj błyszczy. No widać, wydanie, pudełko jest piękne, czyli pod tym względem widać, że wydanie fajne. Zobaczymy, czy to będzie się kontynuować, ta dobra passa. Tutaj te literki są takie, mam nadzieję, że to widzicie, jak tak odwracam, a tak się mieni fajnie, taki czerwony, bordowy. Och, śliczny, śliczny kolorek. Tak dodaje życia tutaj tej okładeczce. Co tu mamy jeszcze? Mamy autorkę Gertrud Hirschi. Mam nadzieję, że autorkę, powiedzmy autora, może tak zróbmy, Gertrud Hirschi. A Studio Astropsychologii jest wydawcą i mamy tutaj 68 kart z podręcznikiem. U, ciekawe. Zobaczmy, co to po kolei naokoło. Tutaj mamy powtórzone informacje, jak zawsze. Tak, tutaj cena kompletu niby około 100 zł. Mi się udało kupić taniej, więc trzeba szukać, kochani, w różnych miejscach. Przeczytam, co tutaj mamy na końcu. Mudry są terapeutycznymi układami dłoni, które wspomagają uzdrawianie ciała z wielu dolegliwości. Wyzwalają też twórczą energię i wspomagają leczenie ducha. Dzięki tej poręcznej i pięknie ilustrowanej talii kart umiejętnie dobierzesz i wykonasz każdą z 68 mudr. Dołączony podręcznik ułatwi Ci pracę z kartami, a także wskaże techniki rozwoju duchowego. Medytacje, afirmacje i ćwiczenia oddechowe skutecznie wspomagają procesy energetycznego samouzdrawiania. Gdy potrzebujesz wzmocnić pewność siebie i wiarę w swoje możliwości podczas egzaminu czy przed rozmową o pracę, skorzystaj z mudry powodzenia. Natomiast mudra Saraswati uaktywni i wspomoże funkcjonowanie mózgu, wzmacniając Twoją kreatywność i twórczość. Jeśli masz trudności z oddychaniem, problemy zdrowotne z płucami, 4 razy dziennie składaj dłonie zgodnie z japońską mudrą płuc, a z pewnością w krótkim czasie odczujesz ulgę i odetchniesz pełną piersią.
Muszę przyznać, kochani, że ja z mudrami już jakiś czas pracuję. Miałam książeczkę do tej pory i tam gdzieś próbowałam właśnie i działa, kochani, działa. Oczywiście trzeba być tutaj zdyscyplinowanym i powielać tą mudrę, tak jak tam było kilkakrotnie w ciągu dnia, prawda? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. O, jaki ładny żółty kanarkowy kolorek. Bardzo fajne jest to pudełko, muszę powiedzieć, kochani. O, czy to jest ten podręcznik? <laughs> No, trochę tutaj chyba za dużo dali. <laughs> Zobaczcie, to jest broszureczka co najwyżej. No, ale może więcej nie trzeba. Okej, zobaczmy. Karty duże i złocone brzegi. No i to mi się podoba. Zobaczcie, kochani, ta folijka też, że taka mała też. Tutaj plusik dostaje ode mnie. I tu zobaczcie, to jest ważna informacja. Jeżeli by tego nie było, ja Wam tu przeczytam. Jeżeli są takie złote brzeżki, ze względu na trwałość złoceń krawędzi talii, poszczególne karty mogą być lekko posklejane na brzegach. Przed ich pierwszym użyciem należy kilka razy całą talię delikatnie wygiąć w łuk w jedną i w drugą stronę, dzięki czemu poszczególne karty łatwo się rozdzielą. I nawet jeżeli tej karteczki nie macie, kochani, bo na przykład jest wersja w innym języku, pamiętajcie o tym, żeby to zrobić, to jest ważne. Zobaczcie, to jest taki blok, zobaczcie, one się nawet nie rozsypują teraz, widzicie? Blok. <laughs> Trzeba je, o, cyk. Więc powiem Wam, bardzo satysfakcjonujące móc coś takiego <laughs> zrobić, kiedy karty przyjdą po raz pierwszy. Tak. I powiem Wam, że ja chyba mam książkę do tych kart. Teraz tak się zastanawiam, czy tą książkę, którą ja mam, to czy to nie jest do tych kart? Wiecie co, muszę sprawdzić. Jednak nie, jednak tamta książeczka jest inna. Okej. Dobra, to zobaczmy najpierw sobie do tej broszurki, która tu, zobaczcie, jest nazwana podręcznik. Po prostu, no cóż, taki żarcik chyba troszkę. <laughs> Dobra. Co tutaj mamy? No czym są mudry jest wyjaśnione. Tak, drogi czytelniku, podstawy, wyrocznia, korzystanie z mudr, mudry, medytacja, oddychanie, myśl pozytywnie, afirmacje, wyobrażenia, efekty, chiropraktyka, moje życzenie dla Ciebie, lektury warte przeczytania, jak szybko odnaleźć właściwą mudrę, podziękowania o autorce i o ilustratorce. Więc takie tutaj mamy informacje. O, tutaj widzę, że są jakieś informacje astrologiczne, czyli dosyć ciekawe. Tutaj zobaczcie, zewnętrzna powierzchnia dłoni, z jakim tutaj organem się łączy nam wewnętrznym i wewnętrzna powierzchnia dłoni też z jakim organem. No to jest ciekawe, to na pewno sobie pozaglądam. Dobra, no to tyle. Tu taki podręcznik. <laughs> Ale karty, kochani, karty, karty. Oh yes, oh yes. Jeszcze wygnę może parę razy.
Aha, dobra, zaczynamy. I cudnie, popatrzcie, uwielbiam, powiem Wam, uwielbiam mudry i każdemu z Was polecam. Ja stosuję na wiele różnych rzeczy już, że tak powiem, i cudownie działają. Ale trzeba właśnie tak, jak tam było napisane, znaleźć swoje mudry, czyli znaleźć te ułożenia dłoni, które faktycznie dla nas pracują i które są dla nas potrzebne. I tutaj także można pracować, zobaczcie, z czakrami, z tymi kartami, bo te kolory są takie związane z czakrami, więc fantastycznie. Tutaj mamy, zobaczcie, mudrę na przykład cel w umyśle, potrafię i zrobię, prawda? Takie dodawanie sobie jakby animuszu do zrobienia czegoś, prawda? O, popatrzcie, bo ja chciałam to odłożyć, a tu, kochane moje, zobaczcie, z tyłu mamy opisane mudra woli, opisane, co jest priorytetem. To faktycznie nie trzeba tu żadnej książki. Czekajcie, to ja zobaczę, czy to na każdej karcie z tyłu jest jeszcze. Tak! No to te karty są idealne, słuchajcie, bo zaglądanie do książeczki czasem jest, prawda? Wiecie, o co chodzi. A tu zobaczcie, każda karta jest z przodu i z tyłu. Tu jakieś hasło mamy, a z tyłu mamy napisane, o co z nią chodzi. I kolorek, prawda, też na co nam wpływa dobrze. Tu jakaś afirmacja na dole. Wow, no to powiem Wam, że te karty są bardziej fajne niż nawet myślałam na początku. Postaram się Wam tak właśnie z dwóch stron je pokazać. Oczywiście tu by trzeba się wczytać. O, widzicie, jak się sklejają troszkę, jak są te złocenia. Tak. No, ale super są te karty. Bardzo, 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 bardzo lubię. I powiem Wam szczerze, żadnej książki wtedy nie trzeba, bo tak naprawdę te książki to... Ojejku, no jakoś tak bardziej te karty prościej jest, łatwiej, prawda, po nie sięgnąć i z nich korzystać. Ale pięknie, ale cudnie. Powiem Wam, że jestem bardzo szczęśliwa. Bardzo są warte swojej ceny. Ten podręcznik może taki troszeczkę, no może nie wiedzieli jak nazwać, bo broszurka to tak głupio, prawda? Ale karty są rewelacyjne i jakość, kochani, pięknie się błyszczą. Jest tutaj laminacja rasowa. Zaraz przyjrzę się na końcu jeszcze, jak to wygląda tak dokładniej, prawda, żeby móc ocenić.
Te afirmacje też to są super fajne. Myślę, że będę ich używać też na horoskopach tygodniowych, tylko muszę się zastanowić, jak to zrobić. Może w prywatnych sprawach, bo ja sobie taki zrobiłam nowy tam rozkładzik. To może w prywatnych sprawach by pasowało nam, ale może i w zawodowych też. No muszę popracować z tymi kartami. Powiem Ci, że czuję się, powiem Wam, <laughs> że czuję się zainspirowana, zobaczcie. Czuję się absolutnie zainspirowana nimi. Są naprawdę fantastyczne i tak się cieszę, że je kupiłam. Powiem Wam, w pierwszym momencie jakoś nie miałam do końca przekonania, ale potem mnie coś tknęło, kup, jednak kup, no i proszę. Powiedziałabym strzał w dziesiątkę. Naprawdę fantastyczne i mudry są, i dobrze narysowane, bo wiecie, co jest z mudrami, że czasem widzi się zdjęcie mudry i chciałoby się to powtórzyć, ale choćby jak się próbowało, nie idzie tak tych dłoni złożyć, jak jest pokazane na rysunku. Może to kwestia właśnie czasem samej grafiki, prawda? Ale tutaj wszystko przepięknie jest widoczne. Bardzo łatwo jest odczytać te mudry w moim postrzeganiu oczywiście. Zobaczcie, witalność rusz się na przykład. No, mudra orzeźwienia. Przepięknie, cudnie, czyli nie dość, że mamy mudry, mamy tutaj te hasła, mamy wyjaśnienie, czasem o kolorkach, czasem o różnych rzeczach, tu i jeszcze jest afirmacja na końcu i jeszcze mamy wibrację numerologiczną, z którą możemy sobie pracować. No po prostu wiele w jednym. Bardzo fajnie. Bardzo mi się podobają. I cieszę się, że wybrałam je dla nas na ten tydzień. O, muszę rozkleić. Tak. Tak. Ciekawość. O, i znowu tu gdzieś, ok. Rozerwij kajdany. Zobaczcie.
Tak. O, no, trzeba uważać przy pierwszym otwarciu, żeby tak delikatnie rozklejać te karty. O, jakie to piękne jest, prawda? Połączenie. Czekajcie, czy mi się dwie nie skleiły? Chyba nie, no mam nadzieję, że nie. Czekajcie, bo ta wcześniejsza była dobrze. 34, 35. O, jeszcze tu gdzieś poklejone troszkę. Umiarkowanie. O, mudra trawienia. Zobaczcie, jak super. No naprawdę powiem Wam, ja polecam, bo z mudrami naprawdę można sobie pomóc na wiele różnych sposobów. Mudra żołądka, o proszę, uspokaja nerwy. Mhm, tak. Dobrze. Przewaga. Zachowaj spokój. Tak. 38. Mhm. Tak, mamy następną witalność. Jest ich naprawdę dużo tych kart. Czuję się, powiem Wam, bardzo usatysfakcjonowana. I powiem Wam, nawet gdyby te karty kosztowały tą stówę, co tam pisało na opakowaniu, warte są tego naprawdę. Mamy mudry, mamy hasła, mamy tutaj dużo informacji, mamy te afirmacje, wibracje numerologiczne, jakość rewelacyjną. Z kolorami można pracować, można medytować sobie, można z czakrami, prawda? Bardzo dużo tutaj jest możliwości z nimi. Ja na pewno będę kreatywnie z nich korzystać. Mhm, bardzo fajne. Bardzo. I też te prace plastyczne tu w tle też są fajne. Mhm. Czekajcie, może je troszkę znowu... O, jeszcze słychać, że jeszcze gdzieś tam. Dobra. Harmonia. Mhm. O, może tak. Lepiej, dobra. Okej. O, mudra nerek. Ciekawe to dla mnie wszystko, bo ja wchodzę dopiero w temat mudr, wiecie, więc... I widzę na przykład po tych wielu mudrach, że gdzieś tak odruchowo się, prawda, w ten sposób czasem palce łączy. No ja jestem osobą, która dużo gestykuluje, więc faktycznie mi się zdarza na różne sposoby te ręce jakoś tak odruchowo łączyć właśnie, podświadomie pewnie.
Pewnie to jest pamięć komórkowa wcześniejszego wcielenia, bo bardzo mnie ciągnie do tych mudr, więc musiałam we wcześniejszym wcieleniu gdzieś z nich korzystać, bo niektóre mi się wydają takie naturalne, wiecie, jakbym je znała, chociaż mój umysł mi podpowiada, że to jest dla mnie nowe obecnie, prawda? Ale gdzieś niemniej jednak tam w sobie mam świadomość, że je jakby znam. Dobra. Powiem Wam, że są tak grube, że czasem mi się wydaje, że są sklejone, ale to jest jedna karta. No, bo patrzę na numerki. Także naprawdę wow, jakość fajna. Tak. Tą mudrę to ja często robię, <laughs> powiem Wam. I to co ciekawe, nieraz tak tu siadam przy biurku i jak się zastanawiam, co mam zrobić najpierw, czym są priorytety oczywiście, prawda? To właśnie często w ten sposób robię. Bardzo ciekawe i faktycznie pomaga to. Tak, no ja zachęcam, kochani, jeżeli ktoś z Was nie zna jeszcze mudr, to może sobie, jak nie chcesz kupować kart, to może zobacz sobie w internecie, można znaleźć takie pierwsze, najważniejsze, jakieś najczęściej używane i zobacz, czy działają dla Ciebie, czy lubisz właśnie. O, tej też często używam. Tak, tak, poczucie własnej wartości. Zobaczcie, ta miłość własna, wartość własna, to o czym ciągle powtarzam, że musimy nad tym pracować. To tutaj nam się pojawia i jak widać gdzieś to robię, też podświadomie jakoś. Wiara w siebie. Niektóre mudry na przykład są bardzo wygodne, kiedy je robię. Nie wiem jak u Was, czy jak znacie, jak robicie, to dajcie znać, czy są takie mudry, które wydają Wam się wyjątkowo komfortowe, a są takie, które wydają Wam się na przykład bardzo niekomfortowe, <laughs> kiedy je robicie. Bo ja mam takie jakieś odczucie, wiecie?
Tak. I tu ciekawe, że ten ogień jako kciuk i ten środkowy palec jako eter właśnie jest jako magia. Zobacz, daj się oczarować. To jest faktycznie ogień, czyli nasza wola, nasza intuicja, prawda? Ten nasz wewnętrzny ogień do zrobienia czegoś wola i eter, czyli to wysłanie, prawda? Wyższa jaźń, połączenie z nią. Zobacz, daj się oczarować. Jak to wszystko tu jest połączone, prawda? Zobaczcie, mudra sprzyjająca wzmocnieniu jasnej i głębokiej percepcji, czyli dla wszystkich tych osób, ja bym powiedziała, które pracują gdzieś energetycznie, na pewno jest to dobra mudra do robienia, do powielania. Tak. O, jeszcze coś tu, ok. Mamy tęsknota. 67. Czasem jakby tu coś gdzieś na tych kartach, ale powiem Wam, że jakoś, o, tu też gdzieś chyba się mocno skleiły tutaj i gdzieś jakaś troszkę tak się, no ale powiem Wam, biorąc pod uwagę, jak fantastyczne są te karty, to ja słowa tu nie powiem, <laughs> że nawet jakieś tam, no wiadomo, no gdzieś tutaj za mocno, może źle to rozklejałam, bo to też wiadomo, że to trzeba uważać. Spróbujmy przetasować, jak one nam się będą. O, fajnie, bardzo mięciutko, bardzo elastycznie. W ogóle bardzo przyjemnie mi się je trzyma w dłoni. Wiadomo, że to złoto tutaj dodaje takiego glamour, poczucia, prawda? Gdyby nie miały tego złota, to na pewno, no też by były super, ale z tym to jest takie coś, prawda? Takie fajne coś. No tak, okej, oceńmy sobie je. Fajne, wyciągłam przyjaźń, zobaczcie. Tak, najpierw sobie może oceńmy jakość i trwałość, więc tam widzicie, że przy rozklejaniu trzeba bardzo uważać, żeby nie uszkodzić. No, troszkę jest to sfalowanie i to takie tutaj wybrzuszenie. No będą się łuszczyć na pewno, no bo są laminowane, więc z czasem się to złoto zetrze, wiadomo, to są rzeczy, które są normalne, prawda? Ale są dosyć twarde, fajnie laminowane z tym złotkiem. No powiem Wam, że czekajcie, czekajcie, fajnie się tasują.
Jakość, a trwałość. No wiecie co, że dam 10, nawet pomimo, że tam mi się gdzieś, bo ja czuję, że to jest moja wina, że tam gdzieś to odszczerbiłam, bo za bardzo tak ciągłam, a to trzeba delikatnie właśnie. To dla każdego może tutaj też taka trochę podpowiedź, żeby delikatnie jednak ten pierwszy raz rozkładać te karty. To dam 10 jakość, a trwałość, naprawdę, kochani. I jeżeli chodzi o prace plastyczne, wygląd, znaczy może tak prace plastyczne, no nie jest to może jakieś powalające, są przyjemne, prawda? Kolory są przyjemne, bo nie są jakieś takie bardzo ostre, co też jest fajne, też na plus. Natomiast sama treść tutaj powiem Wam i to, jak dużo tu jest, ja bym powiedziała, że one same w sobie są podręcznikiem, że tak naprawdę nie trzeba tu żadnego podręcznika, więc ja też dam 10, kochani. Absolutnie cudowne, zniewalające, oczarowujące karty, które mogą naprawdę wnieść dużą różnicę. O, zobaczcie, jak pięknie. Pogódź się ze sobą, akceptacja. No, to jest taka piękna, jak robimy tą pracę ze sobą, prawda? To pierwsze, co powinniśmy zrobić, to właśnie pogodzić się z samymi sobą, pokochać siebie i później pracować nad tą miłością własną, wartością własną. Powiem Wam, wow, jestem naprawdę zachwycona i szczęśliwa, że te karty kupiłam. Są niezwykłe, są piękne i polecam każdemu, kto pracuje nad samoświadomością, rozwojem duchowym, czy właśnie jak pracujesz z mudrami, to one tutaj na pewno pomogą Ci w tym, tym bardziej, że wszystkie informacje potrzebne są na każdej pojedynczej karcie, więc to skraca jakby czas potrzebny do jakby odnalezienia tej informacji. Jak wyciągamy kartę, czy jak chcemy konkretną mudrę, prawda? No, postrzegam je jako naprawdę fantastyczną, fantastyczną pozycję. I dzisiaj mówię już do widzenia Wam, kochani. Dajcie znać, co myślicie, czy pracujecie z mudrami, bo to bardzo ciekawe dla mnie. I oczywiście do usłyszenia w kolejnym materiale. Pa, pa!